Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku 50 walk zawodowych, 26 lat doświadczenia. Trenował w Anglii od 2005 roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Sandersem. Posiada brązowy pas BJJ. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Banbula! Niedziela rano. Jadę zobaczyć z moim Jadę zobaczyć, bo coś haczy około Ślązaka lawecie. I opona się rozwaliła. Znaczy panika się zrobiła. I gościu mi zmienia klocki. I właśnie się o tym dowiedziałem.
Pierdolnie.
Nie no, nie może tak jechać, nie?
No.
A co to? I o co to haczy?
I widzisz?
Siemanko.
On jak jest kurwa przeładowany, to nie wiem, czy on pompuje, czy nie pompuje, to tu ci napierdala.
No. Aha. Wiesz co, to jest tak, że on nigdy nie jest przeładowany. Ja wolę jechać na pusto, niż ma być przeładowany.
Tak.
No taki jestem i chuj, no dokładam do tego.
No powyciągałem ci troszkę tego, ale ja bym to obciął.
Pana to interesuje.
Obciąć, tak? Nie, no to tak, ja myślę, że ty musisz ramę obcinać.
Tak, młody.
To chłopie, człowiek.
No, ale wezmę ci, wiesz.
Tak, idealnie, perfekt, kur.
No tak, perfekt, perfekt.
Dobrze, dobrze, tak zrób.
Tak mówi, że niedzielna taryfa, tak? To prawda, niedzielna.
Niedzielna telefon, no, tylko że ja mu wczoraj płaciłem, wiesz? Wiesz, mu zawczasu zapłaciłem.
A, dlatego stylowy
A, to
Ja
był, dlatego
właśnie.
mu zawczasu zapłaciłem, żeby on już nie ten.
stylowy był.
Dobra, no to bier ten, to tnij to, kur.
No to dobra, to tniemy.
Robimy to.
Bo z tamtej strony nie. Nie wiem dlaczego.
To też dla wszelko...
Ale z tamtej, ale już zrobiłem ci, bo ja tamto koło już zrobiłem, tam nie obciera, tylko obciera tu.
Aha. No bo wiesz, to jest pewnie zawieszenie, ale pewnie się zawieszenie nie podnosi dobrze.
A to na trzech nie może jeździć? Na trzech?
Dobra.
Obleci tam, nie? Piątkę tysięcy, 5000 kilometrów zrobi na tym kolesie, nie będzie.
Słuchaj, tak robione, żeby potem drugi raz wrócić.
No ale widzisz, ale dobrze zrobiłeś, że zamówiłeś przód, bo ja tutaj tył jeszcze nie dotknął.
Jeszcze co, tył może być... Co?
Znaczy ja ci i tak zmieniłem, bo tam ci zostało tylko minimalnie.
No nie ma, wiesz co, no w Iveco mówili, tylko nie zauważyli koło, że jest, nie?
Wiesz, jak mówią, że każdy mechanik to złodziej, nie?
Tak.
A wiem dlatego, że sam jestem mechanikiem, tak?
Nie, nie, nie. Z nimi to jak z dentystami, chłopie. Idziesz z jedynką, chłopie, zrobi ci 6, nie? O panie, jeszcze 3 następne do roboty.
To na zaś.
Na zaś. Tragedia. Wiesz co, moja mi wybrała, jaki dom mi się podoba i jak ma wyglądać. Chodź, dam ci coś, szary. Masz pakiet reklamowy.
O, dzięki.
Fajne bryloki wyszły, zobacz. Tylko że dałem za nie, chłopie, <laughs> dwójkę, bo musiałem zamówić, wiesz ile jeden wychodził? Tam 100 chyba 29.
Dzięki, dzięki, no.
Ta.
Ja bym to wyżej uciął, tak wiesz co, na wszelki wypadek, nie?
Jeszcze wyżej?
No jasne, po co mi to tam jest potrzebne? Co mi będzie pasy brudziło od dołu?
Czy wytnę wyżej?
Tamto to normalnie, ja bym uciął to normalnie z tą tu, pa. Tu normalnie bym tu wyjebał, chłopie, po co mi to?
To ja ci mogę tak wyjebać.
To wyjeb mi to, bo tam od wewnątrz to wiesz, to chłopie, to jak mam mi rozwalić oponę, to mi tam nadkole potrzebne, nie?
Po co?
Do czego? Ty, a to nie bite było podobno, słyszałem, nie?
Ale piękny stan. Dzwoni do mnie, mówi Tomek, mówi, widziałeś?
Turek płakał, jak sprzedawał, słyszałem. Pisać, nie, trzeba im wysłać może Iveco, że za dużo robią, nie?
Tak, żeby się nauczyli.
Że w tym miejscu jest za dużo.
Już jest waga mniejsza, już może jedno auto więcej załadować.
Ta, już jest zawsze więcej, no.
Może Polak dołożyć do tego, do auta może dorzucić złomu z 300 kilo, nie?
Ty to co tu żyjesz, widzę jak parówka w cieście, chłopie, ty, z szczerbolku. Ty, no nie rzucaj czapką, synek, na ziemię, no oszalałeś. No szczerbolek jestem, ci zęby wypadają. Nie, nie nogami, Michał. Pomocnicy dobrzy, nie?
Co?
Pomocnicy są, nie?
Tak.
Jeden jest od wibracji sprawdzania, jak rano to jak go posklepię, to ja murę dobrze chodzę.
Zawsze jest kto się oprzeć, nie? Słuchajcie, nie, bo to jest po to, aby tam, wiesz, puścił lewarek, to żeby komu miało nogi uciąć, nie? To jest twój ulubiony kierowca. Patryk, prawdziwy gangster. Panie policjancie, a nie, to ty, myślałem, że jakieś pały wjechały. Co tam?
A ja ci mrugam oczkiem, a mam okulary. No nic no.
Sztokholm zostawił wszystko wczoraj tu. Dobra, zaparkuj, to pogadamy. Czy zaparkuj, no. Parkuj, no. O, pan Patryk zaparkuje. Normalnie. Czekaj, daj mu zaparkować, żebyś nie wjechał w ciebie. I dopiero wyjdź, poczekaj, niech przejedzie, wiesz? Wody nie chce się napić, synciu? Kochany? Zaparkuj, aha, bo jeszcze się będziesz przekładał? Nie, nie będziesz się przekładał, bo nie masz jak. Wiesz co, no zaparkuj sobie już normalnie może, chyba że będziesz jeszcze jechał tym. Będziesz jeszcze jechał? Nie. No. Będziesz jeszcze jechał dzisiaj? Aha, no to gdzie chcesz, no to tak połóż na chwilę, to tam obojętnie. O, synek! Dawaj, dawaj. Co? Co powiedziałeś? Smerki koki? Okidoki, Mr. Koki?
Aha, czekaj, to jest zapas. Ty, bo nie kumam. Siemasz. Siema, siema. <laughs> Kurwa, Patryk. Tak to się możemy widzieć, chłopie. Co, że ostatnio kasy nie oddał za cały tydzień. Kurwa. Przelicz, przelicz.
Zostało mi tyle, cześć.
Michał, przelicz. Za dużo?
O, ale masz fajną koszulkę.
Słuchaj, ten. Czekaj, bo to jest ten, zostawił tu telefon, nie? Sztokholm. Wiesz co, spawał gościu przyczepkę i tutaj łapę. I chłopak się urobił Sztokholm z nim, wiesz, i to zostawił. Nie mój o Ślązak skręca cały czas lewo i ma samo dokręcające się śruby.
Ile tam będzie mandatów na Będzinie?
Za co? Ta? On tam nie może stać, nie?
Nie.
Na tym po prawej stronie naprzeciwko straży?
No nie. No.
No, to tam myślę, że załatwiasz to. Bo wiesz, bo może być zgłoszenie, że jeden strażnik Teksasu chodzi pijany po mieście, a to wiesz, to nie są tanie rzeczy, nie?
Nie, ja nie załatwię nic. Będzie.
Zdjęcia są, dowody, nie? Philip Plain, 7200 netto koszulka, to się żyje. Nie jest tak, ja wiem, że skąd...
A 3200 się zarabia?
Ta, a 3200 się zarabia, nie wiem jak to chłopie, czy ty o dniówce mówisz, czy jak?
Ja złom zbieram.
Jest, jest, dobry, dobry mechanik, chłopie, on jest dobry gagatek.
Oj, oj, oj. Kurde. Oj.
Patryk, wewnątrz to trochę poszło, takie kółko jest.
Ty się nie śmiej, bo mam dupę
Tamtą przełożyć na to, wiesz?
Powiedz mu, że nie smaruje, kurwa.
Patrz, o, Norbert, on mówił teraz, że smaruje, nie?
Powiedz mu, że takie coś się używa, kurwa, do hamulca.
Czekaj, bo mi się ostrość wybrała brzuch i nie widzi klocka, kurwa, czekaj. Czekaj, nacisnę na klocka, o, dobra, dobra. Słuchaj, ludzie dalej się martwią, co z twoimi spodenkami. Masz je normalnie, tylko w praniu.
Jest, są.
A, te
Tak.
W praniu są.
z SKS-u.
Pan spodenki, chłopie.
Ukraińskie.
200 wiadomości dostałem. Gdzie są te, gdzie jest gościu ze spodenkami?
Z SKS-u.
On no jeszcze, on, nie, to, tylko że to tam miała, jaka była, jak się nazywa ta, co u nas uczyła WF-u?
Jak to? Z WF-u. Dziukowa?
Nie, ta druga była. Wieczorek czy jakoś tak, ta taka młodsza.
Kurwa, nie wiem.
To on od niej wziął, wiesz, bo on robił, on nie miał SKS i mówi, ktoś mi, panowie, chłopaki, ktoś mi wziął spodenki.
Przepraszam bardzo, ja się wychowałem w Tarnowie.
A teraz się odnalazły, lata minęły i się odnalazły, nie?
Robię. Ale to są retro, ale moda wróciła. <laughs> Takie są teraz.
Jak masz takie nogi, to możesz chodzić tym, rozumiesz? Dlatego on się śmieje.
Jak masz 1,20 m.
Ty, mechanik, jak masz 1,20 m i brzuch, to możesz w taki chodzić, nie? Bo ci to dodaje urody. On mówi tak, już mi nic nie zaszkodzi. I w nich chodzi, chłopie.
Pojebani jesteś.
Co ty? Patrz, patrz, Ślązak, patrz, jak się znasz, patrz.
Porównaj mi tego. A nie o to chodziło, bo to co innego.
Przyszedł stary kierowca, pa. Druga tam też jest. Thank you very much.
Następna, wszystkie po kolei trzeba sprawdzić. Z tamtej strony to samo.
Oj, oj, jeżdżą, jeżdżą, nie sprawdzą.
Jano! Bandzior ci mówi, że...
A Jasiu, czemu on te śruby ruszał, ty? Nie, nie, to nie jest debil, on jest strażnikiem miejskim. Wychodzisz, Michał. Jedziemy do domu, synku, zjemy obiad. I jeszcze tam może będę musiał jechać do chłopaków, wiesz?
Ale to już sam pojadę, wiesz?
O,
No.
chciałbym z tobą.
No może z mamą pojedziesz, co? No nie wiem, na działkę pojedziesz z mamą czy gdzieś, może co?
A potem gdzie ty jedziesz?
Ja tu na bazę do jednego pana Zenka i do pana Patryka może, wiesz?
Patryka.
Dobra. W porządku?
Dobra, tu jadę z tobą. Tak i tak.
Tak i siak, tak?
To po pierwsze, to tu nawet nie ściągam butów, nie myję rąk, tylko co po pierwsze to
Tak i koniec. Musimy zjeść pierw. To zjemy i pójdziemy.
idę po zupę.
Dobra. Właśnie na stacji kupowałem napój i była E-klasa, gościu miał tą nowszą. I poszłem oglądać, czy fajna. Ja mam trochę taka, kurde, taka nudna ta moja, trochę taka bez życia ten samochód. Gdzieś tu Zenek miał być. I go nie ma. Czekaj, to jest, co to jest? To jest Ślązakowa. To jest... Aha, żeby oni lawety nie pomylili. Nie ma tu kurwa nikogo, dobra. Fajnie. Aha, Zenek. Zenek! Zenek dziś. Aha, jest. Dość na dzisiaj. Co jest uśmiechnięty? No. Jutro muszę kupić oponę. Jedną zareklamuję, jedną kupić. Nie, jedną zareklamować, dwie kupić. Co tam jeszcze? Chyba już nic. No i przemienić te opony już. Lecę do domu i na działkę po pracy. Godzina 15. Opony pękają jak budżet. Za PO popisie, o popisie, żeby nie było, że jestem za PiS-em, to popisie. Dziesiąteczki, kur. Idę kupić parę sztuk. Jadę zmienić opony. Kurwa, nie zalałem go? Aha, zamknięta stacja była. Nie zalałem, bo zamknięta stacja.
Jest tu Grzesiek, o kurwa, zestawem. Dlatego ci mówię, że to nie jest to. Gdzie by dowód, jak oni by zmieniali jakiś dowód brać, to by chłopie bez dowodu by mieli. To będzie to, myślisz?
No tak, to jest to.
Perfekt. Zmienisz to?
Wezmę ci... Nie,
Chłopie, ja to nie umiem kurwa koła zmienić zapasowego.
do tego byś musiał podjechać, te plastiki, żebyś no, do Darka, nie?
Do koła.
On wtedy ci chciał to zmienić.
Darek to się nadaje, bo on to umie zmienić ten.
Za to ci już biorą dowód, za to.
Gdzie?
Normalnie biorą ci dowód. U nas chuje, u nas chuje.
Się przed chwilą stało. U nas to się nie jeździ, u nas się jeździ wieczorem, człowiek. Jeszcze zapisu można było jeździć, teraz za Donalda się nie wyjeżdża w dzień. Kurwa, ciężka sytuacja. Dobra, biorę to, dawaj. Dowód, kurwa, za takie coś dowód. Kulawy, zmienisz lusterko, czy nie? Trzeba by ci ze dwie dniówki. Ze dwie dniówki by ci trzeba dopłacić chyba. Żeby to się w czasie zmieściło. Lecę. Lusterko ma, wszystko jest, kurwa. Talala. Opony zmienione. Lusterko kupione. Wymienić olej silnikowy mi świeci, który było, kurwa. Trzeba to skasować, że on tego nie skasował. Tu jest stop, ale ten stop jest tylko dla przestraszonych. Weź, nie żyj pizdy, chłopie, kurwa. Zjebnięty, kurwa. Tylko dla przesądnych. Helikopter. Mają nas. Jestem na bazie. Kulawy wyjeżdża. Sprawdzę sobie, tak wiecie, olej. Wszelki wypadek. Kurde, nie mam. Mam jakieś chusteczki. Jedzie na okolice Zorbik i Drezno. Olej jest jak ta lala, kurde. Wszystko zrobione. Czekajcie. Jadę.
Jeszcze zamknę za nim bramę. Zamknę za nim bramę i jadę do domu, powiem wam, pomieszkać trochę. Ileż można robić, panowie? 10. godzina, ja kurde w robocie. Wiecie co? No dobra. Miałem tutaj już jednego takiego kierowcę, co się tu nie zmieści, wiecie? Aha, pomyliłem. <laughs> Pomyliłem mi się, kurwa, kierownicę. Miałem tu kierowcę, co się nie zmieścił. I 6 razy tutaj wycofywał. Ale okej. Kulawy to kurwa nie takie numery tu robi już. Za tydzień nie jedzie, bo ma wolne. Któryś z was powiedział: Michael, weź się tą starą lawetą przejedź kiedyś tak. I wiecie, co będę musiał robić? Chyba nią właśnie będę musiał jechać. No i przyjechał pan z trasy, trzeba jechać do niego. Zapłacić mu, wziąć jakieś pieniądze, jak ma dla nas. Podziękować za robotę i tyle. Taki plan mamy. O, już paliwo 5, nie, 5,12. A nie, 6,12, ale już tam coraz lepiej idzie, słyszałem. Pan Sztokholm tu będzie, wiesz? Coś tam przyjechał, ale to chyba nie pan Sztokholm. U, pa ile on ma rzeczy ten gościu. Widzisz? Pa jak on jeździ, pa. Widziałeś to?
No.
<laughs> Cały zawalony był chłopiec, jak on chciał jechać.
O, coś jest.
No jest pan Sztokholm. Ale jaja, widziałeś go, jak on jechał?
No.
Jezu, jaja, balony, no. Zostaniemy sobie tu.
Pi, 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 pi.
Weź sobie samochodzik swój. Weź sobie samochodzik, synciu.
Pi.
Nieźle. Jest i on. Patryk. Patryk chycił gumę 20 km przed domem.
Co tam, gumę chyciłeś przed samym tym?
Kilometr.
A tam jeździsz z tą oponą, tak? Przekładałeś ją za każdym razem? Mhm. Ty, ale swoim chyba musisz wyjechać, Patryk. Albo swoim lepiej wyjeźdź, nie? Dobra. A ludzie gadają, Patryk. Złam się bardziej. Całkiem. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Może przejdzie, może. No nie wiem, będziemy słyszeć, dawaj. No dawaj, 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 spróbuj, może się złamie. Chyba nie. Jak chcesz, to ci zaparkuję, nie? Bo rozumiem, że jesteś zmęczony po trasie. Dawaj, dawaj. To się zmontuje jakoś. Jakoś się to zmontuje, wyjdzie, że na raz. Jak ty wyjdziesz teraz z tego, powiedz mi, bo ja nie wiem. Zawsze wychodzisz drugą stroną drzwi, czy jak? Za ciężka trasa już, nie? 5 dni w trasie to już wiesz, robi swoje, Patryk, nie? Możesz jeszcze, no. Nie, dawaj, dawaj.
Dobra. Dobra. Ty, bo Ślązak tutaj miał czyste te felgi. To jutro sprawdzi.
Teraz będzie czysty, bo
On tutaj będzie za 45 minut po publikacji filmu, kurwa. To lepiej sobie uważaj, nie? On sprawdzi.
to jeszcze się musimy spotkać.
On sprawdzi, chłopie. Co tam, synciu? Tylko tam nie naciskaj tego, bo tam leci z tego.
Wziąłem te sztuki do drugiej, nie wiem dlaczego. Kurde, chyba, bo delikatnie coś tutaj się wydarzyło. To tyle, co...
Tyle z awarii.
Tyle z tego. Tak to nie...
Co tam, no kurde, mam, tym się jeździ, nie?
Nie, no to jest petarda.
Inna gadka, nie? Ja ty, wiem co, ja muszę, patrz, bo ja mam jechać do roboty, ale może byśmy zrobili tak, nie?
Nie ma. To jest wzorowy.
Patrz, mam dobry pomysł. Że Ślązak, żeby sobie przypomniał, jak był młody i zaczynał u mnie, jeździł tą starą lawetą.
To tak?
<laughs> I mu dać tą starą. A ja bym sobie pojechał tym, bo ja mam dużo roboty, ja muszę mieć tempomat aktywny, tu, no kurwa, powiem Ślązak.
No tak.
Nie jest tak, jak myślisz. Co myślisz na ten temat? Nie rozchoruje się, ale jak już się przełoży, to powiedziesz ci Ślązak, bo tak to nie przyjedzie. Powiem, Michael, jak mi bolą plecy. Nie no, muszę jechać starą.
Dobra, to z tą oponą co robimy?
Muszę jechać starą lawetą, chłopie, no. Najstarszą, nie? Bardzo mi się nie chce. Synciu, co robisz, kochany?
A z tą oponą co robimy?
Dobra, którą?
Jechać do tego?
Zmieniłeś ją?
Nie.
A gdzie ona jest? Nie zmieniałeś jej?
Nie, bo ona jak jest bez towaru, to...
Czemu mi się podoba? Ja myślę, że po prostu ten odcinek zrobię... Tu słuchaj, zróbmy tak. Ten odcinek zrobię premierę na niedzielę na 19, a Ślązak przyjedzie i to zrobi. Powie, co ty gadasz, że zeszło? Ja powiem, kurwa, Patryk nie wiedział, zeszło. Powiem, Ślązak, ale jaja, dobra. Jada to wymienić, opie, jada to badać. Nie no, zmień mu to na to i zostaw mu, a on se tutaj zmieni tą. To już będzie miało, albo najlepiej to jeszcze jedź, to daj Rudemu dzisiaj. Bez Rudy weź to zmień na następny tydzień. Żeby se w niedzielę odebrał tylko Ślązak gotowe. Co ty na to?
Mogę zadzwonić do niego, no zaraz,
Zawieziesz mu tą, a ja przywiozę ci na zapas drugą.
ale to muszę odkręcić.
Ty, ale to jest do niego na zapas, czy do innego, byśmy się pomyliły?
Nie no, to jest, tu jest zapas
Nie, nie, mówię o dużej oponie. To jest tutaj mam dać, do tego mam dać, bo tamten kulawy ma.
do tego. Tak.
To jest do tego. Ta po prostu jeździła w samochodzie też, bo zostawiłem to
Dobra. Dobra, czyli to tutaj muszę zmienić, to muszę zmienić. Dobra, to bo mam, bo wziąłem trzy, tak nieparzyście, wiesz. Dwa zmieniłem kulawemu na przodzie, a jedno nie zmieniałem. Dobra, no to wiesz co, zadzwoniłbyś do Rudego i zapytać się, czy może podwieźć. Ja chcę ci dawać znać, ja podwiozę ci tą dużą.
tą dużą.
Zostawić mu na jutro, jutro sobie Ślązak weźmie tylko.
To dobra, to ja zadzwonię zaraz do niego.
Dobra. Co ty robisz, chłopie? I to sobie tak niesiesz? Od tamtąd?
No to, ale wiesz, tam te duże blachy?
A z tamtej blachy to niesiesz?
No.
No dobra, uważaj na palce.
No. No tam, no to tam leżało.
<laughs> I tak sobie to niesiesz? Dobrze, uważaj, jak tak spada na paluszki. No fajnie. Dobry jesteś, rekin. Bardzo pomóż ci? No, wezmę ci. To ci chycimy. Ty chyć z jednej, ja z drugiej. Chyba że sam mi się chyci. Nie, a tak chcesz? Dawaj. Patryk, ja to mam poważną robotę. Zobacz. Młody się targa stamtąd, to ty 100 metrów to ciano.
Tak jest wielki, jak on jest silny, nie?
Bo on tu robi, chłopie, ten. Chatkę robi. Dobra. Okej. To zostaw to, przybij pionę, jedziemy. Patryk, to daj mi zna... Ty, a ty nie masz butów? Michał, no masz wodę tam jeszcze?
No jest.
To zakładaj te klapki, chodź, umyję ci nogi, chłopie. No daj się spokój, synek. Jesteś jak Jezus, umyję ci nogi, ho. Nie, ja będę jak Jezus, myję ci nogi.
Ja też zaraz.